Dzień dobry. Prosimy Państwa o powstanie. Miejsca zajmują dziekan oraz prodziekani Wydziału Pedagogiki i Psychologii.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Głos zabierze dziekan Wydziału Pedagogiki i Psychologii profesor Mariola Wojciechowska.
Proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, drodzy absolwenci, odczuwam wielką satysfakcję, że w imieniu własnym dziekana Wydziału Pedagogiki i Psychologii, Dyrekcji Instytutu Pedagogiki i kierownictwa Katedry Psychologii oraz wszystkich pracowników Wydziału Pedagogiki i Psychologii mogę Państwu pogratulować ukończenia studiów w Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach. Zamiarem nas wszystkich było, aby tegoroczna uroczystość wręczenia Państwu dyplomów także i dla Was była wyjątkowym i ważnym wydarzeniem.
Dzisiejszy dzień jest okazją do docenienia waszych wieloletnich starań, które zmierzały do wytyczonego przez was celu zdobycia wykształcenia na poziomie wyższym. Stało się to faktem. Dzięki waszej rzetelnej i pełnej wyrzeczeń pracy możecie już legitymować się dyplomem magistra i licencjata. W toku studiów każdy z Państwa przebył własną drogę. Mierzył się z różnorodnymi przeszkodami. Uczył się podejmowania decyzji i rozstrzygania wielu dylematów. Wyrażam nadzieję, że pobyt w murach naszego uniwersytetu zaliczycie do tych okazji, które wzbudzały waszą aktywność, otwierały nowe obszary dociekliwości naukowej i życiowej, dawały również szansę na rozwój w każdej sferze. Liczę na to, że w uzyskanych, w, przepraszam, w uzyskanych przez Państwa dyplomach zawarte jest nie tylko posiadanie precyzyjnie określonej wiedzy i kompetencji, ale mieści się także potwierdzenie, że jesteście osobami wykształconymi. Bycie człowiekiem wykształconym wyznacza możliwość, ale także konieczność podążania za zmianami, wyrażania troski o innych, odpowiedzialności, życia dla dobra i w dobru. Jestem pewna, że poradzicie sobie z trudami życia we współczesnym świecie. Pokonacie poczucie bezsilności i bezradności. Znajdziecie oparcie i pomoc w realizacji powierzanych wam zadań profesjonalnych i pozazawodowych. Dostrzeżecie wreszcie wartość wynikającą z udziału w kontaktach z drugim człowiekiem. Dołożycie wszelkich starań, aby każdy dzień stanowił okazję do utrwalania humanistycznych wartości i dążenia ku pełni człowieczeństwa. Jako absolwenci uczelni wyższej budujecie przyszłość własną oraz całego społeczeństwa. Czas, który przed wami, przepełniony optymizmem i wiarą we własne siły, wykorzystajcie na rzecz budowania wspólnego dobra. Wzmacniajcie wrażliwość społeczną. Kierujcie się sugestią patrona naszego uniwersytetu, Jana Kochanowskiego, wyrażoną w słowach, cytuję: Nie przetrwa żadne państwo, w którym jednostki będą stawiały własny interes nad dobrem ogółu i sprawiedliwością. Koniec cytatu. Drodzy absolwenci, Uwzględniajcie fakt, że przyszłość nie zawsze będzie przesycona radością i sukcesami. Z pewnością będziecie się także mierzyć z różnymi przeciwnościami i zakłóceniami. Czerpcie jednak siłę z siebie, otaczajcie się przyjaciółmi, rozwijajcie swoje pasje, wyznaczajcie nowe cele, spełniajcie marzenia. Jako absolwenci Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach zawsze pozostaniecie częścią naszej akademickiej społeczności i wyjątkowymi reprezentantami naszego uniwersytetu w bliższej i w dalszej perspektywie. Pozostawajcie w kontaktach z waszymi mistrzami, przyjaciółmi z uczelni i z innymi osobami, dzięki którym czas spędzony w murach naszego uniwersytetu i wydziału przebiegał w sposób płynny i efektywny. Dzielcie się z nami swoimi doświadczeniami i sukcesami. Odwiedzajcie nas. Zawsze będziecie w murach naszej uczelni miłymi gośćmi. Bądźcie dumni, że ukończyliście Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, podobnie jak my jesteśmy dumni z was, wyjątkowych absolwentów. W imieniu władz Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, na czele z magnificencją rektorem, profesorem doktorem habilitowanym Stanisławem Głuszkiem, władz Wydziału Pedagogiki i Psychologii, Dyrekcji Instytutu Pedagogiki oraz Katedry Psychologii, a także całej społeczności akademickiej, życzę Wam wielu sukcesów w życiu osobistym i zawodowym, zadowolenia z podjętych działań, odwagi i nieprzerwanej wiary w siebie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Zapraszam Państwa o tutaj przed podium. Zapraszam Państwa na uroczyste odebranie dyplomów.
Zapraszam panią Kamilę Annę Bugajską. Pani Izabela Aneta Zasada.
Pani Nicole Aleksandra Nowek. Pani Kornelia Dorota Stępnik. Pani Marlena Kamińska. Pani Kalina Maria Ambur. Pani Aleksandra Berzyn. Pan Jakub Kozieł. Pan Krystian Emil Łata. Pani Agata Grabińska. Pani Dominika Martyna Niemeczek. Pan Robert Sebastian Karyś. Pan Daniel Grzegorz Zając. Pani Lidia Adrianna Maniara. Pan Filip Arkadiusz Kuzincow. Pan Marcin Dzik.
Mhm. W scenariuszu mam taki punkt, że w tym momencie wygłosi do Państwa absolwentów parę słów absolwent, pan magister Krystian Łata. Zapraszam.
Szanowna władzo Wydziału Pedagogiki i Psychologii, dyrektorzy Instytutu Pedagogiki, przedstawiciele Katedry Psychologii, szanowni Państwo, szanowni goście, absolwenci. Mam zaszczyt wygłosić tych kilka słów, ale troszkę się stresuję, bo pamiętam swój pierwszy dzień w murach tego wydziału. Stojąc właśnie tutaj przed aulą, gdzie mieliśmy dokonać swojego ślubowania, zastanawialiśmy się, co nas czeka. Wiele nauki, wiele wspaniałych doświadczeń, wielu wspaniałych ludzi. Można by rzec uczta. Bo jeżeli dla czegoś warto żyć człowiekowi, to dla oglądania piękna. I dzisiaj właśnie w imieniu absolwentów za to piękno chciałbym podziękować, w szczególności nauczycielom akademickim, a także pracownikom, rodzinom i przyjaciołom. Dziś, można powiedzieć, opuszczamy mury naszej alma mater, ale ukończenie studiów to tylko pewna koncepcja dla każdego z nas. Życzę nam, absolwentom, rozwijania dalej swoich pasji, spełnienia marzeń i dążenia do obranych przez siebie celów. Z całego serca życzę i dziękuję.
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy dzisiejszą uroczystość. Bardzo uprzejmie proszę wszystkich absolwentów, promotorów, władze do pamiątkowego zdjęcia. Zaraz ustalimy miejsce tej fotografii. Bardzo uprzejmie dziękuję pani profesor Elżbiecie Przystasz za uświetnienie tej uroczystości, pani profesor oraz państwu chórowi akademickiemu Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Uprzejmie dziękuję za znalezienie czasu, no i takie otwarcie na naszą prośbę. Dziękuję bardzo. Pożegnajmy chór jeszcze raz. Panie Andrzeju, czy zdjęcie zrobimy w auli, czy na zewnątrz? Na zewnątrz może zróbmy, jest taka ładna pogoda, proszę Państwa, może tutaj z tej strony od ulicy, dobrze? Tam są stopnie, więc każdy się zmieści. Proszę Państwa, do tradycji należy, że absolwenci wyrzucają najwyżej jak mogą birety, a potem będziemy je zbierać. Zapraszam wszystkich Państwa. Proszę.